Liczymy, że te, które się odbędą, też przyniosą nam dużo satysfakcji. Jedzie młoda, ale już też doświadczona ekipa z nadziejami. Nie chcemy rozdawać medali przed imprezą, ale oczywiście liczymy na sukcesy medalowe, bo one zawsze budują i prestiż, i poczucie takiej ważności tego wydarzenia. Dotychczas łyżwiarze nas nie zawodzili, więc liczymy, że tak będzie i tym razem. Odwołana zimowa uniwersjada, przeniesiona letnia uniwersjada. Mamy nadzieję, że już bez niespodzianek. W tamten rok rzeczywiście to było łyżwiarstwo szybkie i tylko online, szachy i brydż, więc w zasadzie imprezy światowe odwołane, więc no taki przestój troszeczkę w startach i myślę, że dla tej naszej akademickiej reprezentacji Polski, czyli studentów, którzy nas reprezentują w poszczególnych sportach, czas trudny, bo pracujemy na to, żeby sport akademicki miał swoje miejsce w ogóle w całym systemie sportu, żeby był zauważany, był doceniany, żeby też był pewnym etapem rozwoju tych zawodników w przygotowaniach do imprez tej najwyższej rangi, jak Mistrzostwa Świata czy Igrzyska Olimpijskie. Więc brak takich wydarzeń no niestety zaburza ten cykl i mam nadzieję, że to już jest koniec tej przygody covidowej. Bez sponsorów nie dalibyśmy rady. Tu wypada wspomnieć przede wszystkim o Ministerstwie Sportu i Turystyki, który jest naszym głównym w pewnym sensie sponsorem, ale oczywiście dzięki naszej współpracy z firmami biznesowymi, takimi jak Grupa Lotos czy Grupa PZU, możemy po pierwsze zapewnić rzeczy na najwyższym poziomie. To jest taka rzecz, która sprawia, że zawodnicy mają się dobrze czuć, mają się czuć komfortowo, mają mieć najlepszy sprzęt, bo jakby ich rolą jest start, zdobywanie medali, a te wszystkie rzeczy dodatkowo mają sprzyjać, a nie utrudniać rzeczywistość, więc oczywiście to nie jest tylko kwestia jakości sprzętu, ale oczywiście zapewnienia odpowiednich przygotowań, startów, więc bez sponsorów dzisiejszy sport na tym poziomie myślę, że nie miałby szans się odbywać. Mamy nadzieję, że kajakarstwo, bo o tym mówimy, które odbędzie się we wrześniu w Bydgoszczy, że to będzie impreza również wyjątkowa, bo dla akurat sportu akademickiego ona ma swoje znaczenie, bo również zawsze mamy tam dosyć dużo sukcesów. A poza tym możemy ugościć ludzi z całego świata, pokazać nasz potencjał, pokazać potencjał organizacyjny. Sportowym się nie będziemy dzielić, w tym sensie <laughs> weźmiemy wszystko, co jest do wzięcia. Tak, to jest rok, w którym mamy nadzieję na to, że ożywimy znowu tą aktywność. Rok trudny, bo łączy przez to przeniesienie uniwersjady dwa duże wydarzenia, czyli cykl akademickich Mistrzostw Świata i letnią uniwersjadę, więc duże wyzwanie logistyczne, organizacyjne, no ale też finansowe. To nie uniwersjada w Chinach jest bardzo drogim wydarzeniem. Zakładam, że tutaj właśnie dzięki współpracy z różnymi instytucjami, zarówno publicznymi, jak i prywatnymi czy biznesowymi damy radę, zapewnimy jakość naszej reprezentacji w komfort przygotowań startów. No i że to będzie udany rok sportowo.